Dobra, nexcik, może go trafimy! Może k***a, w jakiej on drużynie gra? A, to to gdzie W, jaki to jest team? B, H, B L G? Billy Billy, życie nie Billy Billy. Billy to go w szkole, kur... ty, wariata. A kto tam na saporcie? On? No to on w Kaseko wchodzi, nie? Czekaj! Ale kurwa, że ty nie masz subika? Wariatini, weź zostaw. No zostaw. Siema. Siema wszystkim. Challenger. Przegrywamy, jak jesteśmy z czekoladem na wojsie, bo ja dużo p***ole, ja chcę udać się skupić.
Dobra, spróbujmy ostatni raz, nie padnij do dziesięć minuty i wlatuje pięć subów, jedyna szansa.
Dobra. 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 Dobra, stoi, stoi.
Siema wąsaty, że twój zarost idealnie definiuje twoje streamy, bo są takie rzadkie jak daily streamy.
Siema.
Pozdro sześćset sześć smacznego kinderka, oby finaru flash rzucił jakiś nwordem w donacji, pierdol się oby master jeszcze raz, pierdol się nobie.
Ale boli cię, boli cię, boli cię, boli cię, że mi mamusia kinderka kupiła, nie? Zoa, zoa, cała paka, duża. No ale wpierdolę se dzisiaj. I boli cię to garbata, k***a, bękarcie, jebany, nie? Ja p***dolę, ale support gap. Nice, supa, supa! Przygrał, ale będzie vibe. Pra... Daj drugą szansę, to jest good dev, to akurat musiałem tu umrzeć. Jeszcze jedna, jeszcze jedna szansa do tej suby, dobra?
Ja tu mogę codziennie przychodzić i dawać taka oferta i tak nie wykorzystasz. Psie czekoladowi nam idzie za pięć subów, może to ci się uda.
Dobra, ale jeszcze tego Jona, czekaj. No nie, no nie będę trollował, nie będę trollował. Oczywiście, że ta szmata p***y nie ruszy! Szenerkuje k***a Feliosa zamiast mnie! A idź pan w chuj, banda śmieci k***a w gówien i p. No ja, wiadomo, nie? A ten co k***a? Starego udaje. Brawo, nice and gage guys, teraz F F-a dajcie.
Za ile staniesz na wadze na streamie z kamerka na wynik?
Ja nie mam wagi, nie mam wagi. Ale może jest waga online jakaś, to zaraz sprawdzę. Zrobię test jakiś, ile waży, czekaj. Waj i Pike mnie erkują? No mało was?
Brawo, zabiliście Lulu! Zrobiłem good defa, super, dzięki za L P! No, S, G G. Dzięki za L P, frajerzy. O, zważę się. Yy, waga online. Czy zgadniemy, ile ważysz? Który smak najbardziej lubisz? Ja najbardziej lubię chyba słodkie. <laughs> Ile razy dziennie je? Ja dziennie, tak szczerze, to ja jem raz dziennie. Nieironicznie. Ja, ja jem raz przed streamem i nie jem więcej. Raz dziennie jem, no. Nie ma takiej odpowiedzi, więc tam nie liczę różnie. Co, teraz co najchętniej zjadłbym na śniadanie? Na śniadanie to chyba bułeczkę bym opierdolił, tak szczerze. Co najchętniej zjadłbym na obiad? Na obiad? O, na pierogi mam ochotę, tak szczerze. A na kolację co najchętniej bym zjadł? Hot doga bym ojebał na kolację, tak szczerze. Yy, co to jest? Co, nie, to fu, jakieś gówno. Czarny chleb nie lubię. Kanapeczki nie, bułeczki na śniadanie jadłem. Pizzę w takim razie, co to jest? Co najchętniej bym wypił? Sok, woda, kola, herbata, kawa. Energolka bym ojebał. W sumie piję energolka. Yy, no to chyba sok. Nie, chyba na sok wolałbym. Jaki słodycz, którego nie sprzedają w Polsce, najchętniej byś zjadł? Oreo, Oreo, Choco Fresh, jakieś gówno, jakieś gówno i poki. O, to jest Nutella, a to jakieś flary, ch**, co to? No Choco Fresh wygląda dobrze, nie? Jaki fast food bym zjadł? O, burgerka bym jebał, tak szczerze. Hot doga no też, ale burgerka teraz, jak tak sobie myślę. No chyba burgerka bym jebał. No, jak ja ważę czterdzieści pięćdziesiąt kilo. I co, boli cię, że ja taki ku- chudy? Boli cię, że ja chudy byk, nie? No i mamy już filmik na YouTube'a, ile ważę. <laughs> Nastoletnie wybory stwierdzą, jakiej płci jesteś, ile masz lat. O! E, wolisz pójść na imprezę czy na domówkę? Ja nie chodzę ani na to, ani na to, ale jak już to na domówkę. Jaki smak likwidu wybierzesz? O, to jest pytanie. Wiśnia, truskawka, kiwi, jagoda, arbuz, nie palę, zwykłe, wybieram inny. Jaki byśmy zapalili? Chyba kiwi, tak szczerze. A ja bym, ja bym, ja bym smoczy owoc zajebał. Albo taką, takiego kaktusa. O, no. Prawo jazdy czy matura? Chciałem to i to. Matura, jaki prawko jest przydatne w życiu? Nie no, matura nie jest przydatna w życiu. Prawo jazdy. Które młodzieżowe słowo najczęściej używasz? Haha, X D, lol, rel, beka, cringe, slay, inne słowo. <laughs> Slay. <laughs> Rel chyba. Ja Sigma, ale to nie ma Sigmy. Beka jest młodzieżowe? Czy to jest ku... tak sprzed dziesięciu lat chyba? Ja używam N-worda? <laughs> Ja nie. Wolisz pozytywnie wspominać swój pierwszy pocałunek czy pierwszą pracę? Ja się jeszcze nie całowałem, kur... Moja pierwsza praca to dwie godziny, dwie godziny widzowie, zbierałem kurwa truskawki o piątej rano, z kumplami pojechałem do wujka na kobiałkę i w dwie godziny zarobiłem dychę. I nigdy więcej kurwa nie poszedłem na truskawki. <laughs> Jak często bywasz w internecie? Jak, jak często robię streamy? Codziennie. Dziewczyna zero szesnaście lat. Zgadza się. Jesteś dziewczyną i masz do szesnastu lat. Mają mnie. W sumie czuję się trochę jak taka mentalna piętnastolatka szmata. Dobra, robimy test na geja, widzowie. Jaki jest twój ulubiony kolor? Zielony. Czy miałeś kiedyś dziewczynę? Miałem. Czy chciałeś kiedyś przytulić chłopaka? No oczywiście, że tak. Czy ubrałeś kiedyś damskie ubrania? No kto kur... cioci majtek nie zabierze, nie? Albo bucików nie powącha. Jakbyś zareagował, jakby twój najlepszy przyjaciel wyznał ci miłość? Wyśmiałbym go? Kategorycznie bym powiedział nie, próbowałbym mu delikatnie powiedzieć, że nie czuję tego co on. Powiedziałbym mu, że czuję to samo, no chyba dla przyjaciela kurwa to wypada odwzajemnić.
Powiedziałbym, że czy co? Widząc dwóch całujących się mężczyzn, jakbyś zareagował? Zaczął ich przyzywać i wyśmiewać? <laughs> Przeszedłbym, oboje... Przeszedłbym obojętnie. Zazdrościłbym im szczęścia i że się nie wstydzą. Uważał, że to słodkie. Co byś zrobił, gdyby jakiś chłopak cię pocałował? Stoję skołowany, co nie mogę się ruszyć. Oddaję pocałunek. <laughs> Czy umiesz sobie wyobrazić w związku z chłopakiem? Ja tak szczerze chciałbym być w związku z chłopakiem, jakbym nie musiał robić loda, ani, przyjm- ani jakbyśmy się nie dymali. To ja chciałbym być z chłopakiem. Pewnie. Jesteś heteroseksualny? Wolisz dziewczynie i zdecydowanie to widać, jesteś hetero i dobrze się z tym czujesz. Ja jestem hetero, widzowie. Ki.
Nie gram od roku w Lola i od tego momentu mam dziewczynę, jestem z nią bardzo szczęśliwy.
A na chuj się k***a chwalisz tutaj?
Jaki kurwa spoko ziomek ty.
Nie chcemy cię, ja cię banuję!
Ja pierdolę, fajnie, że z nim jedziemy, nie?
Tilty siedem, idź być szczęśliwy gdzie indziej, spierdaj.
Jeszcze z chuj.
To stąd się kur... te, te, te skitelsy biorą? Ty, słuchajcie tego, k***a, słuchajcie tego. Mam kota, nie? Maję, przygarnąłem dachowca, wiesz, jest u nas, nie? I słuchaj tego. Mama dostała witaminy i leżały w woreczku, z piętnaście sztuk, nie? Dwa dni temu to było. I normalnie kot wpił i została jedna witamina, bo one były w woreczku. Normalnie k***a przegryzł woreczek i wpierdolił czternaście witamin, kocur mój. Rozumiesz to? To, to ja nie mitomanie, no przysięgam. I k***a nic jej nie było, no nie wiem, brzuch jej nie bolał, nie wołała o pomoc, k***a, nie ten. Ja w szoku, ja dzisiaj się dowiedziałem o tym. Ale teraz będziesz zdrowa, nie? <laughs>
Ej, czajcie to. Michał Anioł był rasistą, nie? Co on robi, jak z George'em Floydem? Akcja się dzieje.
Hej! Nie mów tak. <laughs> O, a co to za k***a tego?
Ay, ang ganda mo naman, miss.
Thank you, pre.
Ah.
I tak bym podwalił. Giga rozkminka.
Okej, mam rozkminę,
Ej, k***a, dobra, dobra, ale zanim to obejrzę, ja też mam rozkminkę. Słuchajcie tego, słuchajcie, co dzisiaj rozkminiłem. Słuchajcie, co dzisiaj rozkminiłem. Wyobraź sobie to. Słuchaj. I powiedz mi, k***a, czy mam rację, czy nie, okej? O, skup się teraz, widzu. Załóżmy, że się opierdolisz gównem. Ujebie się gównem, nie? Na ręce. Na przedramieniu jesteś ujebany gównem. I jak zmywasz to gówno, to żeby zmyć, to musisz mydłem drugą ręką zmyć, nie? No jak k***a inaczej? No musisz zmyć z mydłem, nie? Czyli wtedy masz gówno tu. Na tej ręce, no bo zmywasz, to ono tu zostaje. I tak naprawdę, jak upierdolisz się raz gównem, to jesteś ujebanym gównem do końca życia. O tym dzisiaj k***a rozmyślałem. Wydaje mi się, że tak jest. Już nigdy się nie wyczyścisz. No czego nie rozumiesz? Jesteś k***a po prostu zbyt głupi. Dobra, co tu? A, rozkminka?
nie? No bo skoro, skoro wiecie, ksiądz, nie wiem, może to jest ktoś inny, ja się nie znam w ogóle na tym, ale okej.
Pro, to proboszcz. Ksiądz to proboszcz, niby. No, ksiądz to proboszcz. No to ksiądz musi być wtedy pro, bo jest proboszcz. Czyli, norm, czyli księdze, księ, księdze, które nie są pro, to są, to się nazywają boszcz. Ksiądz, który nie jest boszcz, e, ksiądz, który nie jest pro, nazywa się boszcz.
Kurwa, on to mówił czterdzieści sekund.
Hm.
A czy wtedy zwykła kurwa to jest stytutka? <laughs> Szmata? O, czuję korańca, widzowie, czuję korańca. No i dobrze wyczułem. Pęk! A Frajgo na Xinie i Czekolad, znowu dwóch Polaków. Dobra Polacy, oddajecie L P, kurwa. Frajgo Czekolad i Czekolad na bocie. <laughs> A kto to jest Ameno?
Nie chce mi się grać. Nie, nie zrobię ganka. Ale za to cię zaraz wypier... Jeszcze napisz słowo jedno na czacie. To cię od razu wypierdalam.
Hmm, nice. Weź! Czekolad rozjebąda, kurwa. Musi matkę wołać starego na Dżerwanie, bo se nie radzi. Co to za elo? Czekolad low.
Nice flash.
No, nara, nie? Bot diff, bot diff, bot diff, bot diff, bot diff, bot diff. Ty no niezły flash Frajgo. Może go blue do a dobiło go blue. Ja p***le, ale jestem dobry.
Strip away their armor.
Rip it to shreds! I thirst more.
Hmm.
Ha!
Ja pier... No kurwa! Xinopé or what? Czemu moja Neko ma półtora itema, jak ja mam zaraz trzy? Ona ze sklepikarzem przegrała, or what? Ta Senna ma jeden siedem. Rozumiesz? Powiedz, czy ona mnie zdifowała. Powiedz, że ja zagrałem gorzej, że ona zasługuje na L P ki. Wiewióra, wiewióra! dwa dziesięć ma Senna. Ja ją reportuję.
Jaki kurwa?
Nie, no co to za erka, dzieciak. <laughs> Poli, poli! G G. G G. Na czekolada. Kurwa, no shielda rzuciłem! Dobra, pierdolę gówno jebane! Nieudasy, no taki kurwa dostałem! Śmieć, dziwka i kurwa! Przecież ilość... No nie wytrzymam!
Ale frajer, widzowie, kurwa!
Ilość w naszej drużynie to osiem! Ja pierd... Na takich dwóch nieudasów wjebałem. Neko zrobiła tyle damage'a, co support w czterdzieści minut, rozumiesz? On jest z Chin! Chińczyk, Chińczyk, kurwa!
Oj, boli, oj, jak boli, oj, jak boli.
China playa, China! Syndra tak samo, pierdolone gówna!
Jak boli, oj, jak boli.
Czoklet Giga Sigma leci po top jeden, a Knureko stuckuje sześćset L P H H B K i dodac czokletowi suba.
No przykro mi, no przykro mi. Alergie mają na zwycięstwo, pierdolone... No nie wytrzymam, no nie wytrzymam. Zatkajcie uszy na chwilę, bo powiem brzydko. Jebane siusiaki. Brawak i pocieszenia.
Hej seksiaku, kiedy się widzimy na szybkie pytanko?
Czemu?
Ale subgap? Czekolad, ty masz czelność. Czekolad, czekolad, posłuchaj mnie teraz, kurwa, jeba kurwa gruba, szmato, pierdolona w dupę ruchana. Masz czelność, kurwa, po tym jak cię skerowali, gdzie miałeś, kurwa, normalnych ludzi z kończynami i z rodzicami. Wejść na mojego streama i pisać, że jest subgap, jak kurwa jeba zrobiliście zero sześć do trzeciej minuty i nie mogliście lejnować, kurwa, na mnie, bo łamiesz se ręce, jak widzisz, że w enemy jest rank jeden kaseko. To kurwa jeszcze masz czelność pisać tu, gdzie cię za kudły pociągnęli, gdzie cię kurwa ciągnęli jak do wora, rozumiesz, żebyś te szesnaście L P dostał. Kurwa jebana, ruchana w dupę, bękarcie pierdolony, garbata szmato. Zamknij tą p***ę. Ja cię banuję. No nie wytrzymam, no nie wytrzymam, no popierdoli mnie, no popierdoli mnie.
Bez kitu.
<laughs> Peter Sweet Lulu, nowy skin, dwanaście lat temu, doje... Łapka w górę, wychodzę. Jeszcze coś mamy, kurwa, czego nie widziałem? Giga ważne.
Our sub can someone dodge? What's this, kurwa? What's this? Pojebie! Ocena fresh haircutu. No co? No da, fryzurka, nie? Masz swoją idolkę, poka. To Nikita? Ole kurwa się ulała, ty! <coughs> Ja pierdolę. Dzień dobry, chciałem się zapisać na zarabianie pieniędzy. Co, bo nic nie rozumiem, powoli trzeba mówić. Ile można zrobić? Mam wolne sześćdziesiąt k. Może to niedużo, ale w czasach inflacji nie trzymam gotówki. Nie śmiej się, za mało mam, jak będzie trzeba, to zdobędę.
Cześć, w ogóle na samym początku mega miło cię poznać, fajnie się odzywasz, jeszcze ja tutaj nie przyjmuję żadnych zapisów na zarabianie pieniędzy, ani nic takiego. To jest stricte promuję edukację, pokazuję możliwości, jakie w dzisiejszych czasach są. Właśnie żeby gdzieś tam dzięki edukacji, dzięki działaniu, gdzieś tam sobie stricte online pieniądze zarabiać. Powiedz tylko najpierw, proszę, jak trafiłeś w ogóle na mój profil, na mojego Instagrama, także śmiało dawaj znać, czekam na twoją odpowiedź.
Kurwa, nieuczesana z Kubonem połączone.
Okej, więc mega cię tutaj rozumiem, jakbyś mogła się mógł krótko o sobie opowiedzieć w ogóle, czym ty się sobie zajmujesz, żebyś mogła cię lepiej poznać, dowiedzieć, jaką jesteś osobą.
<laughs>
Ale także okej, dawaj znać, czekam na twoją odpowiedź.
Chciałbym mieć życie, zarobić trochę pieniędzy i mieć już spokojne życie. Nie wiem, jak że chciałbym trochę więcej niż, że, że, że dobrze.
To jak? <laughs> Sigma. No, nie mam Koreańca, ale mam za to Dawk, Not Dog, e, Warwick O T P. A jest Knight! Co? Co kurwa? No czemu w enemy? Czemu Knight, Carzzy, Kamilius, what? No nie, no nie, kurwa. A kogo ja mam na wiego? Frost jest jakiś kurwa z Rumunii. A to jest Bułgaria, jeden chuj. Knight, tak go kocham, on jest taki dobry. On jestem podjarany teraz, ale mi stanął. O, dobra, tryhard. Kocham go, przysięgam, on jest taki hot, taki dobry. No zobacz, no gościu wygląda kurwa, jakby, jakby był main charakterem tej gry jebanej. Nie zgiń. <laughs> Support diff! Idę, sarany kurwa. <laughs> Knight, kurwa, z Wordsów się nadaje. <laughs> Carzzy! <laughs> Fucking noob! Dobrze, dobrze, ale jest tryhard. Halo, team, kurwa. W P, W P! Pier... Ukraiń, kurwa, no nie mogę, no nie mogę! Pojebie! Ty kurwa nic nie robią! Jak oni mnie dojeżdżają sto do zera? Do, do przodu kliki prawy, frajerze!
Knight, wracaj do Chin, sobie na łeście nie radzisz. Ty, zabili kurwa Jonasza. zero cztery Knight ma! <laughs> Dawaj go tak jeszcze pięć razy i report, żeby bana dostał! Poli, poli! <laughs> O. Kurwa jeba. Kurwa, już shielda miałem! No kliknąłem! No pier... na ćwierć sekundy, nanosekunda, nanosekunda, nano, nano centymetr penis! Poli, poli! Ty, no coś tam kurwa kręci ten Jone. Dzień to Karży, wiem, a Jone to Knight, kojarzysz? A Lulu to kurwa Kaseko, best wróżka w Turcji. <laughs> Insta F F piętnaście, Knightcik! Yo! You kur... number one in China? Suck this, suck this, kurwa! Insta trzy honory. <laughs> Esa, kurwa! Grać, kurwa mać! Ja pierdolę. Knight mi da? Czekaj. E, boli go, pewnie szybko wyszedł. <laughs> Dobra, nexcik, może go trafimy! Może kurwa, w jakiej on drużynie gra? A, to to gdzie we, jaki to jest team? B, H, B L G? Billy Billy, życie nie Billy Billy. Billy to go w szkole, kurwa, ty, wariata. A kto tam na saporcie? On? No to on wpierdala, Kaseko wchodzi, nie? Jaki on kurwa nick miał? Poczekaj, on pewnie mnie zaakceptuje, to jeszcze mu napiszę parę słów. Zaraz będziemy kumple z Knightem i chuj, nie? No ha, nie da się go zaprosić, patrz jaka kurwa bita. A przez friend tego? Nie da się. No to stakuj mastera, a chciałem ci dać coaching, kurwa, i porady.
Nawet przeprosiłaś Grześka za wczoraj.
Yes, yes! Zapraszam, zapraszam do mojego ziomeczka, ja i mój braciak Peanut. <laughs> Let's go, let's go, let's go! Ukrainiec i Koreańczyk w jednej drużynie i Polak. <laughs> I jeszcze k***a Rosjana dało, ja dole, ole mamy team. Nie musiałem killować, poczekaj. On Hexflasha gra, k***a, na Brownie jeszcze wariat, ty. Peanut mówi, jest, it's win streak on Lulu, free winos. Po jak jedzie? Po jak jedzie? Nice flash, idiot. No nie gadaj, kurwa mać. Peanut, śmieciu jebany, ty kurwa wiesz, żeby grać pod win streakosa, czy nie wiesz? Ten Rusek kurwa coś kmini. Jakbyś mógł dostawać Peanuta co grę, ale co grę dostajesz też Bruce'a na topa, to chciałbym? Tak szczerze chyba nie, <laughs> chyba nie. Za ciężko. <laughs> No chyba, że no Peanut by się w końcu nauczył, żeby grać pod bota, nie? Dobra, no i nie wygrywam tego solo. O, triumfa dostała. Czy Peanut, frajerze?
Na ślepo, no scope! trzysta sześćdziesiąt! Fucking noob Graves! Spoko, wygram ci dżunglę, Peanut, nie przejmuj się, keine problemy. Dawaj tam, k***a. A ty wiesz, że jak wciśniesz erkę Nocturnem, to jeszcze raz jak wciśniesz, to lecisz, czy nie, Peanut? Elo, bomba. Nice arrow, bruda. Rusek to trafi. Nie, mi się wydaje, że jak ja bym k***a Ramusikiem p***ał, to by gościu sam siebie zabijał, nie? Tym Nocturnem. Jeszcze dopchałem. Dzięki za kilka. Kurwa, Doran i Zeka, double! Two for you, two for you! Ja pierdolę, ale dało! Doran i Zeka!
Maleńka, zostawmy to między nami. Niech nikt nam naszej miłości nie odbiera. Ale w sumie jak wierzył, to
Eś? On mówi, this Lulu is so good. No, jeszcze twoja stara erkuje Shenem, k***a je... Dobra, będę sobie. Czy ja jestem chory psychicznie? Ja pierdolę, ale jungle gap w dupę. Nice. Ładny flash. Pa, okejkę mi dał, rób screena! Ja i Zeka, z dwa ziomki. <laughs> Lubię go. Jaki to team? Jaki to team? Hajle? Dobra, oni wygrywają. Aha, pier... Kto to jest na topie? Kto to jest na topie? Doran? No, Doran, kurwa. Pierdolony noob. Aha, dobra, nie? Nara. Ci Koreańce to o kant dupy potrzeć się kurwa mogą. I to już wolałbym z Turkiem, Ukraińcem i Ruskiem grać. Pierdolone nie ugary. Mm, no, ten Shen to ten, on na niezłego zgrajka grał, ty. Close.
Jeden koła, jeden koła, jeden koła dla Zeki? Ja go reportuję. <laughs> Może bana dostanie i... Nice. Bo ja erki nie mam, kur... Ja klikam R cały team fata, ja erki nie mam. <laughs> Haha, nice, kur... Przecież to Bruce by lepiej tą Kamilą zagrał. Ale jebnie mu. <laughs> Co jest kurwa krzyku? Nie no, Polaku, Polaczku. Gdzie ty na mnie i na Zekę dwóch braci? Ja pier... Koreańce. Bogowie, bogowie, kurwa, nice. Poli, Poli! <laughs> Grać, masz! jeden v dziewięć kieruje dwóch Ukraińców, dwóch Koreańczyków, sorry. Dobra gra, dobra gra, dobra gra, dobra gra. Trudna, no co, no honor, kurwa, wszystkich poza tym Ukraińcem, kurwa, na Gragasie nieudasem. No, dawać ty moje honory. Zeka dobrze zagrał, on wie, że ja dobrze zagrałem i skarowałem, że jedenaście to było good defów. Look. Hello? Patrz jakie kurwy, nawet od Gragasa nie dostałem. Pewnie skipnęli. Trzymajcie się. Buźka, kocham was, elo.